Strajk rozpoczęły wolne związki zawodowe z Lechem Wałęsą, które współpracowały z Bogdanem Borusewiczem, który był ich liderem. Zaraz do strajku dołączyło się nasze środowisko, jako środowisko Ruchu Młodej Polski. Zaraz potem dołączyli się ludzie z Warszawy, ludzie z KOR-u. Jakby zaplecze intelektualne stanowili tacy ludzie jak Mazowiecki, Gieremek.
A więc czekamy. Faktem jest, że stoimy, według mnie i chyba według Państwa, na dwóch skrajnych biegunach.
Wszyscy zdawaliśmy sobie sprawę już od soboty, że ten strajk
Naprawdę musicie nam pomóc, bo siły ze swojej strony troszeczkę.
ma zupełnie inny charakter niż on miał na początku. To już nie był strajk o konkretną osobę. On nie był, to nie był strajk lokalny. To był strajk o zmianę systemu w Polsce, o, o demokrację w Polsce. Napływały postulaty z różnych zakładów. Z Stoczni Gdyńskiej, Elmoru, Budimoru. Tam, gdzie byli ludzie z nami związani, wszędzie znajdował się postulat wolne związki zawodowe, likwidacja cenzury, czyli te postulaty polityczne.
Popieramy również żądania dotyczące powołania wolnych związków zawodowych jako reprezentanta mas pracujących.
To było coś, co miało łączyć i, i, i jednocześnie każdego włączać, że tam, żeby każdy zauważył swój interes. Czym lepiej trafiliśmy z żądaniami, tym więcej ludzi było wprost zainteresowanych realizacją. Taka była koncepcja.
Chodziło o to, żeby był taki sztandar albo coś takiego jak buńczyk, bun, buńczuk tatarski w czasie bitwy. E, e, nikt nie widzi wodzów, ale ponieważ ten buńczuk jest podniesiony, czy sztandar jest wysoko podniesiony, wszyscy widzą sztandar.
Kolegą Piotrkiem Dybkiem z Ruchu Młodej Polski wzięliśmy postulaty strajkowe, świeżo wydrukowane w południe, w poniedziałek osiemnastego i pojechaliśmy do rafinerii gdańskiej. Ku naszemu osłupieniu straż strajkowa aresztowała nas i z groźnymi minami i z metalowymi rurkami w ręku zaprowadzono nas przed oblicze Komitetu Strajkowego. W kłębach dymu trwała tam żywiołowa dyskusja na temat zakończenia strajku, a nas zaczęto przepytywać, skąd jesteśmy, z, z czym przyjechaliśmy, przecież jesteśmy prowokatorami. Byliśmy zupełnie tym przerażeni. Okazało się, że przed nami niedługo było dwóch facetów, którzy przyjechali żukiem. Yy, powiedzieli, że są z Ruchu Młodej Polski i że przyjechali z komunikatem ze stoczni, że w stoczni strajk się już zakończył i wy też kończcie strajk, bo nie dostaniecie nawet tych swoich dwóch tysięcy złotych. Na szczęście ktoś nas poznał, że jesteśmy z opozycji, więc zostaliśmy uratowani. Oczywiście rozpoczynały działalność drukarnie Stoczni Gdańskiej, ale rozpoczynały też działalność drukarnie esbeckie. Z helikopterów zrzucano ulotki różnego rodzaju, których zasadniczą treścią było na przykład to, że strajk się zakończył. Przecież wszyscy to widzieliśmy. Robotnicy poszli do domu. O co jeszcze chodzi? Moment, kiedy się zdecydowaliśmy na napisanie tych tablic, był takim momentem, że trzeba coś zrobić spektakularnego, wywiesić w tym miejscu, gdzie Lech Wałęsa stoi na bramie i przemawia. Trzeba te postulaty napisać, żeby nie można było po prostu kruchym papierem, fałszywymi ulotkami, fałszywymi postulatami zmanipulować.
Tak naprawdę postulaty zostały sformułowane w niedzielę, w niedzielę chyba nad późno w nocy i, i myśmy w poniedziałek po południu, takim wczesnym popołudniem poszli. Tam mieliśmy już taką grupę zaprzyjaźnionych stoczniowców w głąb stoczni, gdzie nam dano te sklejki. Te sklejki położyliśmy na, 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 na podłodze. O ile ja pamiętam, to przed halą, dużą halą stoczniową.
Zaczęliśmy najpierw pisać wszystko farbą miniową, ale widzieliśmy, że to było za długo, bo to jednak trzeba czekać, aż troszkę wyschnie i tak dalej, a chcieliśmy jak najszybciej to wykonać.
Niebezpiecznym aspektem ostatnich wydarzeń w niektórych zakładach Wybrzeża Gdańskiego są próby politycznego wykorzystywania warunków pracy
Pamiętam, że stało radio tranzystorowe i przemówienie Gierka, które było takim nieprzyjemnym przemówieniem, takim grożącym. Prawda? To, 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 to nie był krok, to nie była wyciągnięta ręka, ręka w stronę stoczniowców, tylko takie im grożenie.
oraz czynienia nastrojów podniecenia przez nieodpowiedzialne jednostki, przez grupy anarchiczne i antysocjalistyczne.
Pamiętam jak dzisiaj, jak mówił, tylko żeby nie było żadnych wątpliwości, Polska Zjednoczona Partia Robotnicza w tej sprawie nie ma żadnych wątpliwości, że nie będzie żadnych wolnych związków zawodowych, a my właśnie klęcząc na tych sklejkach malowaliśmy postulat numer jeden, utworzenie <clears throat> w niezależnych, wolnych związków zawodowych.
Chcieliśmy to szybko zrobić. Mówię, z paru powodów. I także skończyliśmy to przed zmierzchem, ale już chyba się zmierzchało, już sierpień ma na krótkie dni. I załadowaliśmy tę tablicę na, na, na wózek. Dojechaliśmy z nimi do bramy. Na, na bramie tam dyżur, dyżurujący stoczniowcy powiesili.
Byłem pewny, że to ja, jakiś robotnik to zrobił. Przepraszam, ale, ale, ale te kulfony, które zobaczyłem, to bardzo niezdarnie wyglądały, ale w związku z tym wyglądały bardzo autentycznie. Ktokolwiek, kto podszedł pod stocznię, mógł zobaczyć, nie tylko zobaczyć, ale przepisać. Ludzie przepisywali, podchodzili, bo przecież pod stocznię podchodziły tysiące ludzi. I były próby gaszenia tam tych strajków, gdzie, gdzie my nie mieliśmy bezpośredniego, bezpośredniego dojścia, czyli dajemy wam to, co chcecie, chcecie, dajemy wam podwyżkę. Ale potem, nawet jeżeli się zgodzili przedstawiciele ta, takiej, takiej, zało- takiej fabryki, to, to po przyjściu yy, ten strajk nie wygasał, dlatego że Wszyscy kierowali się na postulaty Międzyzakładowego, Międzyzakładowego Komitetu Strajkowego, tak? Postulaty M K S-u. I pytali się, no co, my kończymy? Nie, nie kończymy, bo oni, bo, bo oni trwają.
Komitet międzyzakładowy, który się w międzyczasie utworzył, powiedział, że od muzeów, od placówek takich jak nasza nie oczekuje strajku, bo to nie ma sensu nasz strajk, natomiast oczekiwane są różne formy poparcia.
Wobec napiętej sytuacji w kraju my, pracownicy Centralnego Muzeum Morskiego w Gdańsku, deklarujemy gotowość niesienia wszelkiej pomocy, w tym pomocy rzeczowo-finansowej. Załoga Centralnego Muzeum Morskiego.
Grupa osób zwołała zebranie założycielskie, na którym powołano strukturę związkową.
To było piękne, bo zaangażowali się wszyscy. Było kupowane pieczywo czy inne, inne środki żywnościowe i wożone było naszym samoch- naszymi samochodami do, no, do stoczni.
Mieliśmy takiego dyrektora, a nie innego, który, który sprzyjał tego typu inicjatywom.
Wszystkich po prostu fascynowała ta sprawa, że ten strajk nabiera wielkiego rozmachu, jest to wielkie jakieś wydarzenie, myśmy czuli przez skórę, że to jest coś niezwykłego.
I jakoś się stało dość szybko chyba, jak tylko dostaliśmy ten budynek na Grunwaldzkiej jako Solidarność, że te tablice się tam znalazły i znalazły się w, w tej sali posiedzeń Komisji Krajowej na dole. I tam wszyscy palili papierosy w dużych ilościach, tam nieraz w ogóle nie dało się wejść, nic nie było widać w ogóle, bo to w, w kłębach dymu wszyscy siedzieli. Więc na pewno był taki element, że te, te tablice, które były, no tak mówię, pośpiesznie robione bez żadnego y, takiego zakonserwowania, one dość mocno ucierpiały i podjąłem taką decyzję, żeby te tablice przekazać do muzeum, do konserwacji. To miało być tylko wypożyczenie.
Ponieważ jesteśmy placówką morską, stocznia jest też placówką morską, stąd pojawiła się myśl, żeby społeczeństwu, które jest niedoinformowane, które nie o wszystkim wie, przygotować, zaoferować wystawę. Wystawę o właśnie narodzinach Solidarności. I wtedy udało się właśnie wypożyczyć oryginalne tablice.
Z długopis Wałęsy, ten długi, charakterystyczny, tam jeszcze parę innych osobistych pamiątek, do tego wiele zdjęć.
Muzeum Morskie, które, które chciało je wziąć do konserwacji i chciało chyba też jakąś przygotować wystawę. Ono chyba jako pierwsze tak naprawdę się doceniło, jakie to ma znaczenie.
Gdy tablice trafiły do muzeum na przygotowywaną wystawę, były w złym stanie. Tablice wisiały dwa tygodnie na płocie, w czasie deszczu, w czasie wiatru, przybite gwoździami i chyba w kilku miejscach drutem przymocowane. Sklejka rozwarstwiała się i były widoczne zacieki od deszczu, które zabierały napis, spływając w dół z śladami węgla.
Tablice stanowiły tak atrakcyjny obiekt, że je często wypożyczano. To znaczy Komitet Zakładowy Solidarności, Solidarność w tym czasie była jak gdyby no, zalegalizowana, to może nie do końca, ale funkcjonowała i była proszona też często o pokazywanie tych tablic w innych miejscach. No i rzecz jasna, te tablice były użyczane, ale ponieważ to miało miejsce tak często, że dyrektor polecił wykonanie kopii, żeby jednak w wystawie nie było luki, no bo często się oryginał zastępuje kopią i szczęśliwie ta decyzja e, <laughs> przyniosła nam to, że tablice, tablice ocalały.
W magazynie modeli było tyle miejsca, że można było jedną z oryginalnych tablic oprzeć o regał, a drugą ustawić lekko pod kątem na podłodze. No i gdy zrobiłem pierwsze pomiary, podzieliłem ilość punktów z lekkim zaznaczeniem kalką techniczną na podział tych punktów. Te nierówne litery zawierały w sobie potężną dawkę emocji. Gdy doszło do pisania, zauważyłem właśnie te emocje i starałem się No, lekko naśladować charakter, aby oddać podobne wrażenie. Gdy powstał tekst na tych sklejkach, one były świeże. Wydawało nam się właśnie, że ta różnica jest zbyt duża i próbowaliśmy je szybko postarzyć, spatynować. Pamiętam, robiliśmy to na podwórku, chyba w jakąś kałużę.
Spotkanie Albina Szyszki z przywódcą Czechosłowackich Związków Zawodowych w Ostrawie.
Jednocześnie pamiętajmy, że życie podpowie i zmusi nas do jeszcze innego programu, którego też będziemy musieli, musieli realizować. Mam nadzieję, że i ten zjazd będzie podobnym zwycięstwem jak to sierpniowe zwycięstwo.
Ja wtedy naprawdę nie myślałem, że za, za parę miesięcy mo, mo, może być sytuacja, że nie będzie z czego robić <laughs> już później kopii.
Niech pan zobaczy. Wycieczka.
Wy tu jesteście dyrektorem?
Tak, a o co chodzi?
Pan zdejmie tę flagę. Pan zdejmie tę flagę albo pożegna się ze stanowiskiem dyrektora.
Proszę bardzo. Mogę przestać być dyrektorem choćby teraz.
Nie mam uprawnień do podejmowania takich decyzji, ale jeśli wy tego nie zrobicie, my to zrobimy.
Trzeba będzie ją zdjąć. Teraz są ważniejsze rzeczy, które musimy ocalić.
Jasne, panie dyrektorze.
Dostałem hasło od kolegi Wiesia, Wiesia Urbańskiego, z którym pracowałem bardzo długo już, który powiedział wprost: słuchaj, musimy coś z tym zrobić. I ja mówię, ale gdzie?
Ja miałem warunki do schowania, chęć do schowania i widocznie konstrukcję cepa, bo się nie bałem.
Akcja odbyła się w ciągu kilku minut, to znaczy od pomysłu do realizacji. Zapytałem tylko, czy dyrekcja wie, czy dyrektor wie, no bo to odczucie pracownika wywożącego coś z muzeum to, to jest takie troszkę dziwne, bo tego się nie robi. Ponieważ one były, tablice były na sklejkach, więc sposób przewożenia był obmyślany w ten sposób, że oprócz nich przewieziemy ze dwie, trzy inne sklejki, puste, dla zakamuflowania, a oprócz tego leżało to w samochodzie w sposób między kocami i innymi takimi opakowaniami, żeby to sprawiało wrażenie, że to jest materiał nieużytkowy.
Trochę emocji ze względu na to, że, że jednak masa patroli na mieście i czy nas przypadkiem nie, nie zatrzymają.
Przeżyliśmy taki jeden stres w okolicach Akademii Medycznej, kiedy patrole stały na wysokości czołgu, ale byli znudzeni i jakoś przemknęliśmy. Być może kolor naszego samochodu marki Nysa niebieski troszkę ich zmylił.
I potem trochę emocji, żeby sąsiedzi nie podejrzeli, co my tam targamy do góry, ale żeśmy to odwrócili, wchodząc do, do domu, do, do ściany, także no, Urbański się buduje. No. Przywiózł płyty, cwaniak.
Ja dyrektora powiadomiłem potem, po fakcie.
A no właśnie. Już dawno chciałem pana o to zapytać. Co się dzieje z tymi tablicami?
Są bezpieczne, panie dyrektorze.
Ja mu powiedziałem, że to zostało schowane i, i nie przejawiał specjalnej ciekawości gdzie. To stary konspirator. Czym mniej osób wie, tym lepiej.
Rozumiem.
Nie było żadnej, żadnego usiłowania w muzeum dojścia przez bezpiekę, gdzie, gdzie są te tablice. Także musieli być zadowoleni z siebie, że je już zniszczyli. Ale zniszczyli kopię. Jeśli byłoby coś w tym, to bohaterszczyzna, a nie bohaterstwo. Jak człowiek powiedział A, to musiał powiedzieć B i się wcale nad tym nie zastanawiał, ani nie dywagował. I... A, a bohaterstwo to jest zupełnie co innego.
Powinny mieć możliwość swobodnego dostępu do środków masowego przekazu, możliwość posiadania organów prasowych o wachlarzu i nakładach odpowiadających zapotrzebowaniu społecznemu.
Eksponat, który czasami no, wprowadzał w zdumienie, że jak to no, taka tablica nie wydrukowana, tylko na takiej zwykłej sklejce. Myśmy mieli poczucie, że to jest wielka wartość, to jest, to nie było dyskusji. Natomiast w momencie, kiedy y, Ministerstwo nasze, Ministerstwo Kultury rozpoczęło działania, Archiwum Państwowe w Warszawie, żeby to wpisać, że ustalono to listę dwunastu najcenniejszych obiektów, że w tej ktoś pamiętał, że ktoś pamiętał, że te postulaty trzeba wpisać. To jest chwała tym ludziom, którzy to zainicjowali.
Rzadko się zdarza, zwłaszcza w historii najnowszej, by wiodący dokument będący kamieniem milowym zmiany miał taką postać jak ten. To nie jest kartka papieru, to nie jest druk, do czego przyzwyczailiśmy się, że pod taką postacią zapisywane są umowy i myśli ludzkie.
To wymagało zaproszenia około sześćdziesięciu osób do Polski z całego świata, ludzi o bardzo różnych doświadczeniach cywilizacyjnych, kulturowych. Dla nas te sprawy były oczywiste, ale dla człowieka z Filipin, Australii czy, czy Japonii, nie mówiąc nawet już o zachodnich Europejczykach, którzy coś więcej na ten temat wiedzieli, te postulaty nie przemawiały taką siłą, jaką my byliśmy w stanie z nich wyczytać. No, miałem z tego osobistą wielką przyjemność, a no, Właśnie takie poczucie, że sprawiedliwość nierychliwa, ale jednak się zdarza, że, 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 że to odzyskanie wolności dla krajów środkowej Europy zostało przypisane w dokumentach UNESCO Polsce, a nie jak wielu błędnie sądziło, związane było bezpośrednio z upadkiem muru berlińskiego.
Bo my o to walczyliśmy, my walczyliśmy o wartości.
Choose conscience. We fought for values.
My walczyliśmy o cały świat.
We fought for the entire world in order to have Germany unified.
O te Niemcy by się zjednoczyły. I tu się to w tym się kryje.
And this is uh, what's behind these boards.
Jak, jak to wpiszecie, to jest szansa, że zauważą to.
And if you put this on the register,
Nagle nasze muzeum staje się placówką, która się wypromowuje w skali światowej, że mamy obiekt, który jest no, ponad wszystkie inne nasze kolekcje, mimo że materialnie i historycznie być może mielibyśmy do zaoferowania równie ciekawe eksponaty. Na pewno dla muzeum jest to okazja do wspaniałej promocji, że jest taka instytucja, która te tablice przechowała, że są ludzie, pracownicy muzeum, którzy mają zasługi w przechowaniu, w ocaleniu tych bezcennych dzisiaj dokumentów.
Ja myślę, że te tablice są e, znakiem czasu, w którym one powstały, czy są znakiem czasu, w którym był strajk. I to, że one są stworzone na sklejce, która była używana do budowy statków. To, że te tablice są napisane ołówkiem treserskim, który też używali stoczniowcy do, do właśnie narysowania form na tych sklejkach. I to, że część punktów, część tych, tego napisu jest tą taką czerwoną farbą, która taką czerwoną mniej więcej jak później był znak Solidarności napisany.
To był wielki, wielki krok na drodze do wolności. Po raz pierwszy powiedzieliśmy komunie, wy nas nie reprezentujecie. Nas jest więcej jak was. To było kopnięcie w miękkie podbrzuche system, pod, podbrzuszek systemu. I to było właściwie, to zgoda w tamtym czasie na niezależne związki zawodowe, to był właściwie koniec komunizmu.